Witajcie, jestem Aurore, a to mój mąż Fabien, nasz synek Martin oraz kot Risotto. Risotto od urodzenia jest nieco lękliwy. Problemy zaczęły się wraz z narodzinami Martina. Risotto miauczał co noc. Jest szósta rano, a Risotto obudził małego. Wstaliśmy i już nie miauczy. Był przygnębiony, cały dzień spał, nie chciał się z nami bawić. Mniej też jadł. Sprzedawca polecił nam Feliway Optimum. Produkt jest łatwy w użyciu. Ulatnia się całą dobę i wystarcza na miesiąc. Nasz kot zdecydowanie się uspokoił. Znów zaczął jeść i bawić się. Wszystko dobrze się układa z Martinem. Kot wącha go i zagląda do niego. Żyją teraz w zgodzie. Dzięki Feliway Optimum odzyskaliśmy iskrę naszego kota, przytulanie i zabawę z nim. Risotto znów jest członkiem naszej rodziny.